Od wojny, nędzy i od głodu, sponiewieranej krwi narodu, od łez wylanych obłąkanych. Uchroń nas, Panie. Od niepewności każdej nocy, od rozpaczliwej rąk niemocy, od lęku przed tym, co nastanie. Uchroń nas, Panie. Od bomb, granatów i pożogi. I gorszej jeszcze w sercach trwogi, od trwogi strasznej jak konanie. Uchroń nas, Panie. Od rezygnacji w dobie klęski, lecz i od pychy w dzień zwycięski, od krzywd, lecz i od zemsty za nie. Uchroń nas, Panie. Uchroń od zła i nienawiści. Niechaj nasz odwet się nie ziści. Na przebaczenie im przeczyste, wlej w nas moc, Chryste.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom się, a szuka matka święta, czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie o swych trzód biegną wiernie za bieli.